Witam Was, kochane, życzę Wam miłego dnia i zawsze takiego humoru, jak tutaj właśnie widziałyście. A dzisiaj zaproszę Was na przegląd do Biedronki, bo słuchajcie, tam są takie perełki, że normalnie szok. Wczoraj oglądałam gazetkę i mówię, dzisiaj lecę, żeby Wam nagrać, bo to jest aktualne. Fajne są szklaneczki, zobaczcie, za 9 zł, które mają takie przejścia, one są tak jakby, wiecie, cieniowane, przepiękne. Tutaj macie taki zielony wchodzący w ciemny zieleń. Tak więc bierzcie kawkę, herbatkę, usiądźcie wygodnie, życzę Wam miłego oglądania. O, ta szklanka to jest po prostu mój faworyt, ale leciałam w sumie po te, bo zobaczcie, jaki tu jest gadżet. Po prostu na takim małym, jakby na takiej nóżce ze szkła wstawione są różne takie szklane figurki i tu miałyście misia, tu jest kwiatuszek, jest jeszcze serduszko i dla mnie te niebieskie to jest tak, jakby to była jakaś, nie wiem, góry lodowe, ale same ocencie oto. Co to według Was jest? Mi się wydaje, że to są jakieś takie góry, nie? Fajnie to wygląda. Piszcie w komentarzu oczywiście, która szklaneczka Wam się najbardziej spodobała. Ja powiem Wam szczerze, że naprawdę Biedronka mnie zaskakuje. Aczkolwiek nie wiem, czy to jest na tyle stałe, żeby to nie, wiecie, nie uszkodziło się podczas tam mycia czy lania gorących napoi. Ale tutaj są przepiękne, po prostu zobaczcie, dzbanki szklane z takim kranikiem i one są przepiękne. Te szkło jest podobne do tego, co właśnie w Home mamy dzbanki, kubki i tam były jeszcze kieliszeczki, tak więc zerknijcie, jakie tutaj fajne w Biedronce też można namierzyć. I co tutaj jeszcze ciekawego? No tutaj chyba powtórzyłam Wam te szklaneczki, ale można je zobaczyć jeszcze raz. Po prostu nie wiedziałam, czy nagrałam, czy nie, więc już zostawiam tak, jak jest, ok? Więc wiem, że komuś to może się znowu nie podobać, no ale przepraszam, po prostu nie pamiętałam, że nagrałam na samym początku. Zobaczcie, są też takie fajne kubeczki ze słomką i ten jest fajny, taki diamentowy. Oczywiście one są z takim podwójnym dnem. Wszędzie są powrzucane czy jakieś takie, widzicie, cekinki, czy jakieś kółeczka. Tak więc duży wybór tego jest. Aktualnie jest taka promocja, zobaczcie, od 25 do 27 maja na drugi produkt macie 60% taniej i naprawdę tam dzisiaj był ogrom ludzi, z tego co wiem, tuż od wczoraj tam naprawdę szalały panie, bo tu można kupić fajne prezenty dla dzieci. A tu patrzcie, za 25 zł to jest kubek do sorbetów. I tak mówię, jak to działa, więc pokażę Wam teraz. Jeżeli jesteście zainteresowane, to po prostu dajcie sobie pauzę i poczytajcie, ale naprawdę jest świetny tutaj ten kubeczek. Kolejną fajną rzeczą to mamy za 70 zł Na przykład mamy tutaj do robienia waty cukrowej taki przyrząd. To jest oczywiście wszystko w kolorze czerwonym. Mamy też do robienia oczywiście lodów za 7 dyszek i tutaj są do robienia żelków. Mnie interesowało to, jak to się robi te żelki, tak więc chyba pokażę tam na jakiejś stronie albo na zdjęciach Wam w odwrocie, to też możecie sobie zerknąć. Są hulajnogi, deskorolki. Hulajnoga jest za 250 zł, a deskorolka i tam jeszcze nie wiem, co tam było za stówkę. W każdym razie pufy są bardzo fajne. Zobaczcie, za 40 zł można kupić składaną pufkę i ja naprawdę patrzyłam, one są świetne. Możecie też napisać mi w komentarzu, czy Wam się one podobają. Dobra, teraz dorwałam ten właśnie kartonik z tym urządzeniem do robienia żelków i mówię, nie, no muszę zobaczyć, jak to tam działa. I powiem Wam, że naprawdę tu jest fajny myk. Tak więc tu macie opis, możecie sobie dać pauzę, przybliżyć sobie oczywiście, jaka tu jest w ogóle obsługa. No i piszcie w komentarzu, czy Wam się podoba. Jest oczywiście do robienia popcornu, jak żeby inaczej, to jest chyba klasyk. Tak więc jeszcze też jest takie fajne urządzonko. I co mnie zaskoczyło, to te składane kubki. Słuchajcie, one są gumowe w ogóle. I bajer polega na tym, że ten środek się rozkłada i za chwilkę Wam pokażę za 35 zł. Piszcie oczywiście, co myślicie o tych składanych butelkach. Ja podnosiłam tutaj górę i tam jest po prostu otworek, okrągły otworek, nie ma tam żadnych, wiecie, trójkącików, że tam mniejsza ilość wody leci, tylko po prostu przez taki otworek przelatuje dosyć spora ilość napoju. Co tu jeszcze jest ciekawego, to na pewno wskoczyły już powoli, widzę, takie sandałki dla dzieci za 45 zł w kolorze różowym. Teraz będzie wszystko z Psiego Patrolu, bo to jest jakaś taka seria, widzę 70 zł. Tu macie takie duże maskotki, tu są też plecaki, widziałam. Moje dziecko oczywiście jak zobaczyło, bo wzięłam dzisiaj ze sobą malucha, od razu jak starszego zaprowadziłam do szkoły i powiem Wam, że był bardzo dzielny, to patrzył, patrzył, ale nie płakał. Zazwyczaj to się kończy, wiecie, płaczem, jak widzi takie świetne, cudne, duże maskotki. Więc nagrodę dostał, ale nie maskotkę. 12 zł, zobaczcie, fajne okularki, też dosyć duży wybór.
Tu macie majtki dziecięce, to są takie trójpaki i one kosztują 25 zł. Bardzo ładne skarpetki i macie je za dwie dyszki. I co tu mamy? 15 zł czapeczki, 70 zł te bidonki, Boże, tu jest tak, czapka 15 i tu mamy pościel za 70, a za 35 zł, 35 zł mamy te zestawy w kosmetyczce, tam jest bidon, buteleczka i tu macie wentylatorki. Bo jak przypuszczam, to tutaj wkładamy baterię, naciskacie guzik i ona sama po prostu nas, wiecie, chłodzi. Ten wentylatorek, nie ona, tylko on. Tak wyglądają te zestawy, czyli mamy taki mały lunchbox i butelkę. Patrzcie, jaka ładna pościel Minecrafta, więc jak jest jakiś tutaj fan Minecraftowy, to zobaczcie, jaka ładna pościel jest, 160 na 2 w Biedronce i tu u mnie został jeszcze tylko Psi Patrol. Prezentują się tak, więc też są bardzo ładne i co mnie zaskoczyło, zobaczcie, jaki ładny głośnik. Dwie stówki, ale on naprawdę jest duży. Ja mówię, nie, pociągnę go, ale aha, i zerkam tu z boku, zobaczcie, jaki on jest wielki. Więc nie znam tylko marki, więc tutaj Wam nie powiem, czy jest dobry, jeżeli chodzi o jakość. 30 zł lampeczki i szczoteczki za 3 dyszki. Zobaczcie, macie tutaj szczoteczkę z dwoma końcówkami i już baterie są w zestawie, tak więc fajna sprawa. Co tu jeszcze ciekawego? Za 50 zł, kochane, macie taki mikrofon. To jest mikrofon do karaoke. Fajny. Słuchawki również kupicie dla dziewczynki czy dla chłopca i za 15 zł są koszulki, ale też po drugiej stronie są spodenki, tak więc spokojnie za chwilkę tam przejdę i Wam pokażę, co tam jeszcze jest ciekawego. Ciekawa jestem, jak spędzacie dzisiaj dzień, kochane. Piszcie w komentarzu oczywiście, moje kochane. Ja idę do kina na Super Mario. <laughs> Tak więc dzisiaj będę miała taki dzień mamy, ale fajnie, bo spędzę z dziećmi czas. A Wam oczywiście życzę bardzo miłego tego dnia. Pamiętajcie, że mamami i najlepszymi mamami jesteśmy cały czas, nie tylko dzisiaj. Dziękuję Wam, kochane, za oglądanie. Jutro wskoczą dwa przeglądy, wrzucę Wam z Lidla, są fajne też rzeczy, które ostatnio nagrałam. I byłam dzisiaj też w Pepco na szybko, więc do jutra. Miłego dnia, naprawdę takiego fajnego, żebyście go spędziły cudownie i co, jak zawsze bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w przyszłych filmikach. Pa!